Cześć, ja jestem CzugA, właśnie jestem w drodze do swojego studia, aby pokazać Wam, jak wygląda moja praca od zaplecza customera i projektanta graficznego. Dotarliśmy do mojego studia. Jak widzicie, dużo rzeczy się dzieje tutaj z tyłu, taki można powiedzieć artystyczny nieład. I tutaj właśnie powstają wszystkie moje prace. Tutaj projektuję, tutaj customuję, maluję, tworzę, więc zobaczycie też, jak wygląda moje życie od zaplecza takiego customera, jak powstają w ogóle wszystkie moje twory. Dla mnie w pierwszej części dnia najważniejsze jest to, żeby nadrobić maile z poprzedniego dnia, maile, które przyszły nad ranem, dać feedback dla moich klientów, na jakim etapie są projekty. Najbardziej wolę tworzyć wszystkie projekty w studiu. Pierwsza rzecz to jest taka, że po prostu tutaj mam wszystkie narzędzia do tego, żeby tworzyć, żeby projektować, żeby customować, bo projekty, jeżeli chodzi o graficzne, to zazwyczaj przygotowuję w domu, na sprzęcie mobilnym, na laptopie, ze względu na to, że staram się czas na maksa wykorzystać typowo już praktyczny, taki projektowy malowanie tutaj na miejscu. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to chyba najtrudniejszą rzeczą jest jakby musisz dostosować to, co lubisz robić, czyli malowanie, projektowanie, customowanie, też do tego, żeby widzowie chcieli to oglądać. Cały czas trzeba szukać coś nowego, ale też trzeba to tak połączyć, żeby nie robić tego na siłę, a żeby tobie też sprawiało to satysfakcję później podczas robienia tego, żeby się po prostu nie wypalić. I takie połączenie tego właśnie, tego, to, żeby dla ciebie to się podobało i żeby przyjemnie ci się to projektowało i malowało, i to, żeby widzowie później chcieli oglądać, to jest takie połączenie, które no, jest dosyć trudne. Wydaje mi się, że doświadczenie to jest chyba takie najważniejsze, bo e, talent to dla mnie zawsze jest czymś takim, że takim powiedzmy umiejętnością szybkiego przyswajania wiedzy. Jedni tego talentu nie mają, e, powiedzmy, i, ale nauczą się po prostu malowania. Im więcej po prostu się maluje, im więcej się rysuje, projektuje, to zawsze gdzieś tam już nawet mniej e, korzysta się z projektów referencyjnych. Gdzieś tam ta wizja w głowie się po kilku latach takiego malowania, tworzenia, projektowania, customowania tworzy. Więc doświadczenie to chyba jest najważniejsza rzecz, która mi tutaj w tym wszystkim pomaga. Tuż za mną znajduje się strefa relaksu. Miałem kiedyś takie marzenie, że jak stworzę swoje większe studio, to będę miał zawsze taką strefę, gdzie będę mógł wypocząć, troszeczkę pograć, zebrać myśli. I teraz szczerze wam powiem, że po tym całym czasie nie ma właśnie tego czasu, żeby tutaj usiąść i porozmyślać, bo jest tak dużo zleceń, tak dużo customów do zrobienia, że chyba jedyny czas na odpoczynek to jest wtedy, kiedy śpię.
Projekt skończony, przedmiot pomalowany, jaki by to nie był. Teraz kwestia, że trzeba wszystko zmontować, przygotować do publikacji. I najczęściej właśnie montaż odbywa się w domu, ponieważ próbuję, tak jak wcześniej powiedziałem, wykorzystać w pełni studio do tego, żeby tutaj malować, wszystko wykończyć. Przed rozpoczęciem montażu oczywiście wiadomo, zrzucam wszystko na, z kart na kompa czy to na dysk i wtedy przygotowuję jakby już oprogramowanie. Tutaj w GeForce Experience zmieniam sterowniki na sterowniki Studio. No, czasami gdzieś tam też odpalę sobie grę, ale pamiętam zawsze o tym, żeby odpalić sterowniki Studio, dlatego, bo sterowniki NVIDIA Studio, one są przygotowane specjalnie pod oprogramowanie, czy to graficzne, czy montażowe. Zwiększa po prostu stabilność. To oprogramowanie jest stabilne, nie wykrzacza się to. Ja już ogólnie od sterowni- ze sterowników NVIDIA Studio korzystam od wielu lat, więc gdzieś tam ta stabilność jest dla mnie ważna, bo pamiętam wiele, wiele lat temu z tą stabilnością niestety było różnie. Teraz to, co tutaj widzicie na timeline'ie, to jest jeden z ostatnich odcinków, który został stworzony. Jest to kustomizacja karty graficznej NVIDIA GeForce R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt. I jedna z takich rzeczy, która pierwsza w ogóle rzuciła mi się w oczy po skorzystaniu z Asusa, gdzie tutaj w tym momencie mamy kartę NVIDIA GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt, to to, że kiedy wrzuciłem tak zwane speedarty, bo nagrywamy w przyspieszeniu jakby pracę już taką twórczą, malowanie, żeby przyspieszyć trochę ten proces, w ogóle tutaj to się nie zacina przy buforowaniu. Tak, trzeba było zazwyczaj wcisnąć spację, chwilę odczekać, a tutaj po prostu nie ma z tym żadnego problemu, bo jeszcze dodatkowo oprócz tego, że jest to przyspieszone, e, powiedzmy w aparacie, to my to jeszcze dodatkowo przyspieszamy, co jednak sprzętowo obciąża podzespoły w naszym laptopie. Czasami zdarza się tak, że klient do mnie napisze, nie wiem, godzinę przed publikacją, trzeba zrobić jakieś poprawki i te poprawki trzeba zrobić bardzo szybko i zaraz trzeba opublikować film. Dlatego w takich przypadkach szybkość renderowania jest mega ważna, żeby po prostu zdążyć z daną publikacją. No i też oczywiście jak jestem gdzieś na wyjazdach, zależy mi na tym, żeby szybko wyrenderować dany materiał z poprawkami, nie siedzieć godzinę czy półtorej godziny, czekać aż film będzie gotowy i jeszcze później go zaploadować na kanał. Kolejny program nieodłącznie w mojej pracy towarzyszy mi Adobe Photoshop, gdzie przygotowuję większość projektów wizualizacji, jak customy mają wyglądać przed, żeby klienci e, czy firmy, które zlecają mi kustomizację, wiedziały, jak może ten przedmiot później już wyglądać po pomalowaniu lub po zmienieniu całkowicie wyglądu. I tutaj na przykład mamy e, moją ostatnią fotomanipulację, gdzie udało mi się na kanale na YouTube wbić dwieście tysięcy subskrypcji, gdzie powiedzmy ze zwykłego zdjęcia zmieniam je w takie bardziej kosmiczne. No to była akurat taka grafika na święto tych dwustu tysięcy subskrypcji.
E, I też tutaj muszę zwrócić uwagę na tą stabilność, ze względu na to, że kiedyś miałem bardzo duże problemy, gdzie Photoshop po prostu wykrzaczał się w trakcie, było coraz więcej warstw, e, pojawiały się problemy z zapisaniem, nawet kiedy wciskałem kontrol S, to potrafił program się zawiesić. Teraz jakby no, nie pamiętam, kiedy była taka sytuacja, żeby podczas projektowania Photoshop powiedział: dziękuję, zaczynaj od nowa. I tak właśnie, moi drodzy, wygląda mój dzień. Oczywiście na co dzień nie pływam żaglówką, ale się zdarza i jest bardzo ważna dla mnie mobilność, co daje mi laptop, dodatkowo wydajność, co dają mi karty graficzne GeForce R T X i na koniec bardzo ważna jest stabilność, co dają mi sterowniki NVIDIA Studio. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Na razie, trzymajcie się, cześć!